Cześć, cześć. Zasada 51. Niepojętość nieskończoności. Zasady transerfingu. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, sięgnij do playlisty, do pierwszego nagrania z playlisty, do której link masz w opisie. Zasada. Treść. Dlaczego transerfing działa? Kto umieścił w przestrzeni wariantów wszystko, co się tam znajduje? Przestrzeni wariantów nikt nie stworzył. Istnieje ona od zawsze. Umysł ludzki jest tak zbudowany, że wydaje mu się, że wszystko na tym świecie jest przez kogoś stworzone. Ma swój początek i koniec. Ale istnieją na świecie kwestie, które wymykają się możliwościom umysłu. Przecież umysł to tylko automat logiczny. Chociaż dysponujemy umiejętnością abstrakcyjnego myślenia, transerfing nie wyjaśnia, chociaż dysponujący umiejętnością abstrakcyjnego, przecież umysł to tylko automat logiczny, chociaż dysponujący umiejętnością abstrakcyjnego myślenia. Kropka. Sorry. Transerfing nie wyjaśnia tego, jak zbudowany jest świat, tylko proponuje utylitarny model, który pozwala zrozumieć, dlaczego możliwe jest zarządzanie rzeczywistością i jak to robić. Dokładnie tak samo można z powodzeniem prowadzić samochód, nie mając pojęcia o jego budowie. Wyjaśnienie. Na przestrzeni całej historii ludzkości jedyne, nad czym pracowali uczeni, to usiłowanie wyjaśnienia budowy świata. Proces ten będzie trwał, dopóki istnieje ludzkość. W ślad za którym modelem będą pojawiać się, w ślad za kolejnym modelem będą pojawiać się nowe. Jeśli staniesz przed jednym lustrem, trzymając w rękach drugie, to zrozumiesz, dlaczego świat posiada nieskończone mnóstwo modeli. Kiedy za podstawę obieramy jeden z przejawów rzeczywistości, otrzymujemy pojedynczą wersję, kawałek lustra. Stanąwszy wraz z nim przed głównym zwierciadłem świata, ujrzymy w odbiciu nowy aspekt. Wziąwszy jeden z przejawów danego aspektu, znów otrzymamy pojedynczą wersję rzeczywistości. I znów z kolejnego zwierciadła wyniknie nowe, odbijając się w obrazie poprzedniego. Jaki więc jest świat naprawdę? Możesz spróbować wyobrazić to sobie, jeśli zdołasz, na przykładzie dwóch luster ustawionych blisko siebie. W obu zwierciadłach jest nicość, odbita od samej siebie nieskończoną ilość razy. Czarna nieskończoność obrazów, w których nicość odbija się od nicości. Czy uzyskawszy obraz podlega jakiemuś opisowi w ramach pojęć, którymi dysponuje umysł? Wątpliwe.
Co jest istotą? Niepojęcie, niepojętość nieskończoności. Co jest istotą tej zasady? Żeby nie rozkminiać, a czemu to tak wygląda, a jak to jest, że tak, a czemu to tak i tak. Nie zastanawiaj się nad tym, po prostu przyjmij za fakt, że tak jest, bo ktoś to już udowodnił, że tak jest i że tak to działa. I tak jak z tym przykładem było, że prowadzimy bardzo często samochód nie rozumiejąc jego zasady. Ja często się śmieję, że nie rozumiemy, jak to jest możliwe, że głos, nie? Że ja tu dzwonię telefonem i ktoś słyszy kilka tysięcy kilometrów stąd. Jak to jest możliwe? No a tak to. Nie rozumiemy tego. Niepojęte jest to dla takiego prostego rozumowania umysłu, a jednak jest to możliwe i o to chodzi. Że pewne rzeczy po prostu się dzieją. Nie, jak się przestajemy zastanawiać, czemu to tak działa i czy jest to możliwe, żeby były takie cuda, tylko skupimy się na krokach i na zadaniach i na działaniu, no to to potem zupełnie inaczej po prostu działa. I w ćwiczeniach do tej zasady, do zasady 51 niepojętość nieskończoności, masz takie ćwiczenia, które pozwolą Ci rozkminić trochę bardziej te przekonania, które Cię jeszcze blokują, wiesz? Te przekonania, które powodują, że się ograniczasz. Bo to jest takie ważne. I żeby znaleźć te dziury i to przepracować trochę inaczej. Bo to też ja zauważyłam, że jak osoby, z którymi pracuję i które blokuje efektywność manifestowania, to bardzo często to, że one zaczynają rozkminiać, ale jak to może być możliwe, że coś się wydarzy? Przestań myśleć o tym. Skup się na tym, co chcesz, żeby się wydarzyło i nie zastanawiaj się, jak ten kucharz przerzuca tego steka, albo gdzie on kupił tą krowę i to mięso i skąd ma patelnię, nie? Albo czy on na pewno zdąży, skoro tutaj tyle osób siedzi, a tam jest jeden kucharz i czy na pewno zdąży wszystko zrobić. To są w ogóle pytania, które trzeba oduczyć się sobie zadawać i wtedy zaczynają dziać się cuda. Ale to masz ćwiczenia w opisie, a w kursie manifestowania życia bardziej, jeżeli go jeszcze nie masz, to link jest w bio. Buziaki!